Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z przepisem na kolejne po prostu przepyszne ciasto, yy, takie bardzo letnie. Jest to ciasto, które nazwałam malinowa krówka. Yy, dlaczego tak się nazywa? Nazywa się tak, ponieważ składa się to ciasto z przepysznego, bardzo delikatnego biszkoptu, yy, takiego o smaku karmelowym, krówkowym. Biszkopt ten jest przełożony przepysznym kremem kajmakowym. U góry ciasta mamy galaretkę z malinami. Ciasto wygląda po prostu przepięknie, jest rewelacyjne, słodycz kremu idealnie komponuje się z taką kwaskowością naszej galaretki z malinami. Yy, zwłaszcza że sezon na maliny mamy w pełni, więc bardzo gorąco Was zachęcam do przygotowania tego ciasta. Jest naprawdę w takim fajnym letnim klimacie, jest przepyszne, ładnie wygląda i jest bardzo proste do zrobienia. Także zapraszam Was bardzo serdecznie po przepis. Tu macie listę składników potrzebnych do jego przygotowania. Zaczniemy od biszkoptu. Na początek żółtka oddzielamy od białek i białka ubijamy sobie na sztywną pianę. Kiedy białka będą już ubite, stopniowo dodajemy cukier. Wszystko chwilę miksujemy, tak żeby nam się cukier chociaż częściowo rozpuścił. Zmniejszamy obroty i dodajemy żółtka. Wszystko chwilę miksujemy, żeby nam się to wszystko ładnie połączyło ze sobą. Następnie do naszej masy przesiewamy budynie o smaku karmelowym, krówkowym albo toffi. Dwa budynie po czterdzieści gramów sztuka, takie bez cukru. I następnie przesiewamy jeszcze mąkę pszenną tortową, proszek do pieczenia oraz ciemne kakao. Wszystko delikatnie mieszamy. Najlepiej zrobić to trzepaczką, tak żeby nam się nasza masa nie, nie utraciła swojej puszystości. Ma nam powstać takie piękne, puszyste ciasto na biszkopt. Tak ma wyglądać. Dno blaszki wykładamy sobie papierem do pieczenia i przekładamy do niej nasze ciasto na biszkopt. Wstawiamy to do nagrzanego już do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika. Grzanie góra-dół, bez termoobiegu. Pieczemy jakieś dwadzieścia pięć minut do suchego patyczka. Oczywiście w trakcie pieczenia nie otwieramy piekarnika, żeby nam biszkopt nie opadł. Biszkopt przepięknie wyrasta. Wyciągamy go z piekarnika, odcinamy od blaszki brzegi, żeby równo się, żeby był równy po wystudzeniu. Studzimy go i kroimy na dwa spody. Z tym nie będzie problemu, bo biszkopt jest wysoki. Teraz zrobimy sobie krem kajmakowy.
Na początek do miski dajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, dodajemy trzy budynie śmietankowe po czterdzieści gramów sztuka bez cukru i dodajemy po jednej łyżce mąki pszennej i ziemniaczanej. Tutaj ważna rzecz, nie dodajemy do naszego budyniu cukru. Następnie resztę mleka, czyli siedemset pięćdziesiąt mililitrów, zagotowujemy w garnku. Kiedy nam się mleko będzie gotować, wylewamy tą wcześniej przygotowaną mieszaninę i gotujemy do zgęstnienia. Oczywiście mieszamy, żeby nam się to nie przypaliło. Powstały budyń studzimy do temperatury pokojowej. Następnie masło w temperaturze pokojowej ucieramy sobie chwilę i wciąż ucierając dodajemy ten wcześniej przygotowany budyń ostudzony, który też musi być w temperaturze pokojowej. Wszystko miksujemy do uzyskania gładkiego kremu. No i teraz nadszedł czas, żeby nasz krem posłodzić. Dodajemy do naszego kremu puszkę masy kajmakowej. Moja puszka miała około pięćset gramów. Dlatego nie dodawaliśmy do budyniu cukru, ponieważ yy, masa kajmakowa tutaj zapewni odpowiednią ilość słodyczy naszemu kremowi. Wszystko miksujemy chwilę do połączenia, powstanie nam taki piękny kajmakowy krem. Następnie pierwszy spód biszkoptu możemy sobie leciutko nasączyć na przykład mocną herbatą. Nie jest to konieczne, ponieważ biszkopt jest bardzo delikatny, mięciutki. Ja to zrobiłam, tylko ważne jest, żeby też nie przesadzić, żeby nie był zbyt wilgotny. Następnie na pierwszy spód wykładamy około dwie trzecie kremu, przykrywamy go drugim spodem, który też możemy leciutko nasączyć herbatą i wykładamy resztę kremu, wyrównujemy sobie to i wstawiamy do lodówki, żeby nam się to wszystko zaczęło pięknie chłodzić na czas przygotowania galaretki. Dwie galaretki rozpuszczamy sobie we wrzątku, dokładnie mieszamy i studzimy. Do już zimnych galaretek dodajemy maliny i schładzamy można w lodówce, żeby galaretka zaczęła już lekko tężeć, taką tężejącą. Wykładamy sobie na ciasto. Moja tak jeszcze słabo zaczęła tutaj na filmie tężeć, może być troszeczkę gęściejsza. Ciasto wstawiamy sobie do lodówki, najlepiej na całą noc, do całkowitego stężenia, żeby nam się tutaj krem przegryzł i żeby wszystkie smaki ładnie się przegryzły. Tak wygląda ciasto, jak widzicie, przepięknie wygląda w przekroju, bardzo ładnie się kroi, krem jest bardzo stabilny, ciasto wygląda po prostu przepięknie. Biszkopt ma taki ładny karmelowy kolor.
Krem również. Tak jak już wcześniej wspominałam, smak, słodycz kremu pięknie się, bardzo dobrze się komponuje z galaretką, z malinami, które są leciutko kwaskowe. Ciasto naprawdę rewelacyjnie smakuje, jest wysokie. Jak widzieliście, nie jest trudne do przygotowania, do jego przygotowania nie potrzeba aż tak wielu składników. Bardzo gorąco Wam polecam to ciasto, jest przepyszne. Także życzę Wam udanych wypieków. Bardzo, bardzo polecam.